Też już tak.
Ale czemu oni mieli całe puste A? Czemu on, Dawid przyszedł na B? Bo ja tego nie rozumiem kompletnie.
Ja też nawet.
No i lecę se tutaj, bez szklanki, dawaj mordo O C B i zawijamy do kurwa Narni.
Jak wraca biały z wakacji, to mówią, że jak się opaliłeś, nie? A jak wraca czarny z wakacji, to co tak jest, czy on się czasem?
Lecę tutaj na tym bicie,
Nie,
E, i...
ziomek kurwa buch. Lecę z tobą buch, buch, buch.
Siema, ale...
Kurwa lecimy tutaj na freestylu, lecę tutaj dalej, bez trzymanki, dawaj O C B, Slim i do szklanki.
Tak, tak,
Jaramy te topy, kurwa z wiadra, a, a, a.
jak wiem, Nie, jeszcze nie.
się opalają, ale wolno.
Lecimy tutaj na tym bicie, zamknij pizdę i wypierdalaj po wizę.
Ale jak Ale słuchaj, jak trochę jest tak.
I lecimy tutaj na tym bicie, kurwa zajebałeś w dżownicę, rozjebałeś się
To jest
No, cały czas dopiero pięć minut ale
jak najgorszy frajer, coś tam pierdolisz, weź wypierdalaj.
Może czapka
to na
Lecę z
on z brakuje na
internet.
tobą dzisiaj, ty kurwo, O C B
Gra na
I to jest lipa, bo tak to może niby się wypierdali, bo te czystki rasowe, czaszki.
Slim, Premium i ty spierdalaj równo, lecę tutaj bez trzymanki, kurwa zajebałem trochę sortu i jestem do bani. Lecę tutaj dalej na tym biciku, ziomek, coś tam pierdolisz, weź się ucisz,
Jest.
A psy.
raz, dwa, trzy, lecę dalej, kurwo, teraz ty. I lecimy tutaj dalej, bez tej trzymanki, weź ty wypierdalaj i umyj te szklanki, dawaj ty kurwo, dalej na parkiet, rozjebie cię jednym karatem i spadniesz i dawaj ty kurwo, lecimy tutaj bez trzymanki, dawaj rękawice, ponapierdalamy się trochę przez sanki i lecę tutaj dalej z tobą kurwo, zapierdolisz se to w nohal gówno i lecę tutaj dalej z tobą ty kurwo, rozjebałeś się jak najgorsze kurwa ścierwo, kurwo i lecę dalej z tobą ty tu, ty kurwo, spierdalaj
Kurwa, pięćdziesiąt koło pakiety Ja wiem, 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 wiem. Ja się nie spodziewałem, że on... Jeszcze A ja
A znaleźć?
stąd, lecę tutaj, wypalił się już gniot, lecę tutaj dalej, ty bibi dziś, low lay low, kurwa twój dziś i lecę tutaj dalej z tobą ty kurwo, kurwa O C B Slim Premium i spierdalasz ty dzisiaj równo i lecę tutaj dalej bez trzymanki, Oskar kurwa dzwoń po moje fanki, lecimy tutaj dalej kurwa bez szklanki, dawaj O C B zawijamy bez kurwa Francji
Chodź gdzieś i zostanie. Jest.
Kurwa, AirPodsy kosztują sześć.
i lecimy tutaj dalej na tym bicie kurwa, rozjebie dzisiaj karatem Józka i lecę tutaj dalej bez trzymanki, dawaj kurwa sortu i zajaramy z tej szklanki, dawaj tego bongosa,
I ostatni zostałem. Ale nie zaliczę.
Pojebało.
kurwa rozjebałeś się jak kurwa prima kurwa sosa, lecę dalej na biciku, dawaj kurwa teraz topa, lecę dalej tutaj na tym bicie ziomuś, kurwa rozjebiemy dzisiaj całą Kiermanę ziomek, lecę tutaj bez trzymanki, dawaj free club typ i
Lecą to. Nie, myślałem, że jakieś czterysta max, a to sześć.
Kanalię
koleżanki, striptease kurwa tutaj nie ma, dzisiaj kurwa po nas zapierdalamy.
Świetnie, no.